Hejka, tu Patty i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na szybkie i bardzo proste fryzury, na przykład na wakacje, albo do szkoły, albo jeżeli gdzieś idziecie i bardzo się spieszycie. I tak, te fryzury są naprawdę proste, bo robiłam je dosłownie przy pomocy gumki i ewentualnie spinek albo wsuwek. Jeżeli chodzi ogólnie o włosy, to ja je sobie wczoraj pokręciłam warkoczem. Teraz już tego nie widać, bo już nagrałam ten odcinek i one się po prostu wyprostowały pod wpływem szczotki. Ale normalnie to były pokręcone. Ja mam naturalnie proste włosy i one się kręcą głównie pod wpływem warkocza, bo ja śpię w warkoczu, żeby te włosy się nie niszczyły. Ale na co dzień raczej noszę rozpuszczone albo spięte w jakąś luźną fryzurę, które właśnie za chwilę zobaczycie. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to ja tak naprawdę z nimi nic nie robię. Jedyne, czego używam, to szampon do włosów. Teraz przez wakacje właśnie mam postanowienie, żeby trochę o nie zadbać, żeby nabrały tego blasku, nie były takie wysuszone i połamane. Umówię się właśnie do fryzjera, żeby podciąć końcówki, bo jednak końcówki zawsze najszybciej i najbardziej się niszczą przez wpływ właśnie czynników zewnętrznych. Ale tak, te fryzury są właśnie przyjazne. One są takie luźne, bez użycia jakichś takich, wiecie, ciężkich gumek, które psują włosy. Ja używam głównie gumek typu scrunchie. Tutaj mam na ręce właśnie coś takiego. Ona jest wykonana z takiego materiału, jestem pewna, że na pewno wiecie, co to jest. Właśnie już dawno przestałam używać takich gumek, co niszczą włosy, bo właśnie uznałam, że moje włosy już są dość wyniszczone przez to, że ja często noszę je rozpuszczone i nie chcę ich dodatkowo niszczyć. Teraz idą wakacje i tak jak mówiłam, mam w planach bardziej o nie zadbać. Na pewno będę robiła olejowanie, powiedzmy tak raz w tygodniu. Może uda mi się kupić jakąś odżywkę, która fajnie działa. Jeszcze zobaczę, co uda się tam wykombinować. Jeżeli filmik Wam się spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo zależy mi na tym, żeby było Was jak najwięcej, żeby dotrzeć do jak największej liczby osób, żeby wiadomo jakoś rozwijać ten kanał. Nie bójcie się też pisać komentarzy, jeżeli macie jakiś pomysł na filmik, który chcielibyście zobaczyć na tym kanale, to bardzo chętnie usłyszę propozycje. Możecie pisać w komentarzu lub na maila, który będzie podany w opisie. Również zachęcam Was do wpadania na mój Instagram. Link też będzie oczywiście podpięty niżej. A teraz już nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Zanim zaczniecie robić jakąkolwiek fryzurę, pamiętajcie, aby dokładnie rozczesać Wasze włosy, żeby one się dodatkowo nie niszczyły i nie kołtuniły.
Pierwszą fryzurą będzie taki luźny kłos. Jest to taka fryzura, gdzie włosy są spięte coś a la warkocz, ale jednak wygląda to troszeczkę bardziej skomplikowanie, mimo że takie nie jest. Na początek oddzielamy sobie przednie pasma, tak żeby wyglądało coś w stylu grzywkę. Potem włosy rozdzielamy na dwa większe pasma, a następnie bierzemy pasemka od zewnętrznej strony i przekładamy na środek. W ten sposób powstanie nam coś w stylu warkocza i według mnie wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Gdy już skończymy, zabezpieczamy wszystko gumką, żeby się nie rozwaliło, a następnie naciągamy trochę te pasma, aby uzyskać większy efekt i objętość. I tak się prezentuje efekt końcowy. Według mnie wygląda to naprawdę fajnie i ma taki lekko księżniczkowy vibe. Do tej fryzury będziecie potrzebowali bandamkę i dwie gumki. Włosy związujemy w niski, luźny kucyk. Następnie bierzemy naszą bandankę, a jej końcówkę wkładamy jakby pod gumkę, tak aby się trzymała. Natomiast jej resztę obwiązujemy tak, aby nie było widać tej gumki. Następnie nasze włosy dzielimy na dwa pasma i postępujemy tak jak w przypadku warkocza, z tym, że jedno pasmo zastępuje nam bandanka. Na końcu wszystko zabezpieczamy gumką, tak aby się trzymało, a koniec bandanki znów obwiązujemy wokół gumki, a koniec wkładamy pod spód. Na końcu możecie jeszcze wyciągnąć te odstające włoski z przodu, tak aby powstał efekt delikatnej grzywki i tak wygląda efekt końcowy.
Ta fryzura jest chyba najszybsza i najłatwiejsza z tego filmiku. Będziecie do niej potrzebowali dużej spinki do włosów oraz gumki. Włosy związujemy w luźny kucyk na samym dole, następnie gumkę zsuwamy, a włosy dzielimy na dwa i przeciągamy ku górze. W ten sposób, lecz zostawiając końcówki na dole. Następnie wszystko zabezpieczamy spinką i fryzura gotowa. Jest ona naprawdę szybka i wygląda bardzo dobrze. Na końcu wyciągamy odstające włoski do przodu i tak wygląda efekt końcowy. Jest naprawdę wygodna. W tym wypadku robimy dobierane. Będziecie do nich potrzebowali dwóch gumek i jeżeli też nie umiecie robić takich pięknych, instagramowych warkoczy dobieranych jak ja, bardzo polecam Wam ten sposób. Włosy dzielimy na pół, delikatnie rozczesujemy. Następnie oddzielamy trzy pasma na samej górze i kierujemy się lekko w bok. Przez co warkocze będą szły lekko z boku, zaraz nad uchem, lecz wciąż będą bardzo wygodne i dużo prostsze do zrobienia. Postępujemy tak jak w przypadku normalnych warkoczy dobieranych, tylko idziemy troszkę w dół i nie robimy ich zaraz przy przedziałku, tylko tak jakby od połowy. Na końcu wszystko zabezpieczamy gumką i lekko naciągamy naszego warkocza, żeby uzyskać większą objętość i zdecydowanie według mnie lepszy efekt. Tak samo postępujemy z drugiej strony i druga strona zwykle jest zawsze trudniejsza, żeby zrobić ją dokładnie tak samo, ale myślę, że w tym wypadku nie poszło aż tak źle.
Kolejna fryzura sprawdza się zarówno do szkoły, jak i na imprezę, czy na jakiekolwiek wyjście. Najpierw ustalcie sobie, gdzie chcecie mieć przedziałek. Następnie oddzielamy dwa pasma z boku i lekko je skręcamy. Następnie bierzemy spinkę i po prostu przypinamy z tyłu, tak aby się trzymały. I to samo robimy z drugiej strony. Ostatnia fryzura będzie według mnie najładniejsza. Jest ona taka typowo księżniczkowa. Na początek oddzielamy z przodu dwa grubsze pasma, które później spleciemy w warkocz z tyłu głowy. Resztę włosów spinamy w taki prowizoryczny niski kucyk. Oddzielamy sobie delikatne pasemka z przodu, a następnie resztę włosów przerzucamy na tył. Przechodzimy do robienia warkoczyka. Wszystkie włosy zbieramy razem, a następnie dzielimy na trzy cienkie pasemka, z których będziemy robić warkocz.
Na końcu warkocz zabezpieczamy gumką i rozpuszczamy nasz prowizoryczny kucyk z tyłu, aby powstało coś takiego. Jest to fryzura według mnie typowo przypominająca fryzurę księżniczki. Osobiście uwielbiam ją nosić. I wygląda właśnie w ten sposób. Na końcu rozciągamy trochę nasz kucyk, aby zwiększyć objętość. I cała fryzura prezentuje się w ten sposób. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.